Ten tekst jest prezentem od Kips. Aby skorzystać ze specjalnej oferty, odwiedź kips.com Pursuit of Wonder lub kliknij w link w opisie. Moneta, kawałek papieru, liczba na ekranie, reprezentacja wartości. Władza, autonomia, pieniądz to jedno z najbardziej niezwykłych osiągnięć cywilizacji, ale także jedno z najbardziej zwodniczych i paradoksalnych, nawet jeśli się nim nie przejmujemy, nawet jeśli chcemy go ignorować. Wszyscy jesteśmy pod jego wpływem, zarówno na poziomie zbiorowym, jak i osobistym. Praktycznie całe społeczeństwo porusza się dzięki tej niewidzialnej prądowi zwanej pieniędzmi. Ale czym one naprawdę są? W istocie pieniądz definiuje się przez trzy podstawowe funkcje: środek wymiany, przechowywanie wartości i miernik wartości. Jako środek wymiany umożliwia nabywanie produktów i usług. Jako przechowywanie wartości zachowuje swoją wartość w czasie, umożliwiając wymianę w przyszłości. A jako miernik wartości oferuje wspólny standard do porównywania i ustalania sprawiedliwych i spójnych cen między różnymi przedmiotami i usługami. Przed pieniędzmi istniała tylko wymiana bezpośrednia. Targowanie się przedmiotami i usługami za inne przedmioty i usługi. Ten system wiązał się z wieloma wyzwaniami, głównie dlatego, że wymiana bezpośrednia była niezwykle podatna na nierównowagę potrzeb negocjacyjnych. Tak zwana podwójna zbieżność potrzeb występuje, gdy dwie strony w tym samym czasie i miejscu mają dokładnie to, czego druga strona pragnie. Główny problem polega na tym, że taka sytuacja rzadko miała miejsce. Na przykład, jeśli ktoś chciał wymienić bydło na kosze, musiał znaleźć kogoś, kto miał bydło i jednocześnie chciał kosze i vice versa. Ponieważ takie idealne dopasowanie było rzadkie, często konieczne było przeprowadzanie dodatkowych pośrednich negocjacji. Załóżmy na przykład, że grupa z nadmiarem bydła chciała tkaniny. Aby nabyć tkaninę, być może musieliby wymienić bydło na kosze, a następnie kosze na tkaninę z kimś zainteresowanym koszami. Oczywiście ten proces generował prymitywne wymiany, nieefektywności i niedopasowania w całej strukturze społeczno-gospodarczej. Pieniądz naturalnie rozwiązuje tę kwestię u jej źródła, zachowuje swoją funkcję i wartość, ponieważ istnieje zbiorowa zgoda co do jego znaczenia i wszyscy uczestniczymy w jego mechanizmie. Filozofia pieniądza, sposób, w jaki każda osoba wchodzi w interakcję z pieniędzmi, odsłania głębokie i znaczące aspekty naszej tożsamości. Co więcej, pieniądze mogą być narzędziem do odkrywania i pogłębiania tych zrozumień. Relacja jednostki z pieniędzmi jest kształtowana przez jej zasady. Gdy panuje harmonia, sposób, w jaki ktoś zarządza pieniędzmi, powinien odzwierciedlać i wzmacniać jego wartości. Oczywiście nie zawsze tak się dzieje, a gdy nie jest to nasza rzeczywistość, wyzwaniem jest dążenie do tego wyrównania, znalezienie punktu równowagi między aspiracjami, głębsze zrozumienie siebie, opanowanie impulsów i urzeczywistnienie wyjątkowej wizji życia, którą każdy posiada. Poza podstawowymi funkcjami pieniądza, jego drugorzędne role mogą i powinny, gdy to możliwe, obejmować narzędzia klarowności, skupienia, dyscypliny i samokontroli. To oczywiście niesie ze sobą liczne trudności. Po pierwsze, ponieważ wszyscy rodzimy się w różnych warunkach. Każdy przychodzi na świat w innych miejscach, z określonym dziedzictwem genetycznym, do rodzin o różnych wartościach i zasobach, w konkretnych momentach historycznych. W sumie te okoliczności kształtują, kim jesteśmy. Zarówno narzucają ograniczenia, jak i otwierają możliwości, a ostatecznie definiują nasze perspektywy. Obejmuje to naszą relację z możliwościami, nasze zrozumienie i podejście do pieniędzy. W konsekwencji stawia to każdą osobę w odmiennych sytuacjach, zarówno pod względem zasobów finansowych, jak i ambicji. Wszystko określone przez przypadkowe czynniki. Warto podkreślić, że niezależnie od tego, kim jesteś, niemożliwe jest mieć wszystko. Pieniądze stają się szczególnie intrygujące, a nawet skomplikowane w tym kontekście, ponieważ, podobnie jak wszystko w życiu, mają swoje granice, ale tworzą iluzję, że zawsze możemy zgromadzić więcej. Ten aspekt może prowadzić do egzystencji kierowanej nieustanną pogonią za bogactwem. Jest to w bezpośredniej sprzeczności z istotą naszego pobytu na świecie, krótkiej i ulotnej podróży, która dobiegnie końca, nie pozwalając nam zabrać ze sobą niczego, jeśli będziemy mieli szczęście. Dopóki tu jesteśmy, być może uda nam się osiągnąć pewne cenne rzeczy, takie jak osobista satysfakcja, materialny komfort, silne więzi rodzinne, prawdziwe przyjaźnie, uznanie, doświadczenia podróżnicze, znaczące osiągnięcia zawodowe, sława czy trwałe dziedzictwo. Najbardziej szczęśliwi mogą zdobyć kilka z tych rzeczy, a może nawet wiele, ale aby którykolwiek z nas miał szansę uzyskać to, czego pragnie, musi dokonywać wyborów i ustalać priorytety. Mówi się, że czas to pieniądz, ale jeśli to prawda, to pieniądze to także czas. Sposób, w jaki zdobywamy i wydajemy nasze pieniądze, odzwierciedla lub przynajmniej powinien bardzo blisko odzwierciedlać, jeśli nie być identyczny, sposób, w jaki obchodzimy się z naszym czasem i w niego inwestujemy. Decyzje związane z pieniędzmi, czy to ich zarabianiem, oszczędzaniem, inwestowaniem czy wydawaniem, są w gruncie rzeczy decyzjami filozoficznymi. Określając, co cenimy i czego oczekujemy od pieniędzy, częściowo decydujemy, czego szukamy w życiu. Pieniądze i szczęście. Można powiedzieć, że większość z nas pragnie jakiegoś rodzaju szczęścia w trakcie swojego istnienia. Dzisiaj szczęście jest pojęciem tak elastycznym i banalizowanym, że trudno ustalić jego uniwersalne znaczenie, ale tutaj możemy rozumieć je jako szerokie określenie opisujące częste pozytywne emocje i lub poczucie zadowolenia z własnego życia. Nawet jeśli nie wierzymy w szczęście jako stan stały czy idealny, nie ulega wątpliwości, że możliwe jest osiągnięcie lepszej jakości życia, dobrostanu i głębszej satysfakcji. W ten sposób, dla uproszczenia, możemy ująć wszystkie te aspekty pod jednym pojęciem – szczęście. W końcu jest to tak istotne pragnienie dla większości ludzi. Naturalne jest, że dla wielu z nas dążenie do zasobów finansowych jest w pewnym stopniu powiązane z poszukiwaniem dobrobytu. Ale jak faktycznie wykorzystujemy pieniądze? Wychodząc z założenia, że najbardziej uniwersalnym celem w życiu jest doświadczanie pozytywnych chwil, istnieją dość solidne koncepcje, obecne zarówno w najnowszych badaniach, jak i w tradycji filozoficznej, które mogą nas kierować w podejmowaniu decyzji o tym, jak najlepiej wykorzystywać i postrzegać pieniądze. Przede wszystkim trzeba mieć pieniądze. W niektórych środowiskach może przeważać pogląd, że pieniądze są czymś negatywnym, demoralizującym lub nawet sprzecznym ze szczęściem. Chociaż może to mieć sens w określonych kontekstach i zawierać pewną część prawdy, ogólnie rzecz biorąc, posiadanie środków finansowych jest fundamentalne i przyczynia się do dobrobytu. Badania sugerują, że około 75 tysięcy dolarów rocznie reprezentuje próg, przy którym pieniądze wciąż wywierają pozytywny wpływ na codzienne szczęście, osiągając później punkt nasycenia. Ten wniosek pojawił się w badaniu przeprowadzonym w 2010 roku przez Daniela Kahnemana i Angusa Deatona. Jednak to badanie jest już nieaktualne, często błędnie interpretowane, a dziś wiadomo, że zawiera pewne nieścisłości. Rzeczywistość wydaje się jednak nieco bardziej złożona. Nowsze badanie przeprowadzone w 2021 roku przez badacza Matthew Killingswortha z Uniwersytetu Pensylwanii wykazało, że szczęście w rzeczywistości nadal rośnie w sposób stały, nawet gdy dochód przekracza 75 tysięcy dolarów rocznie. Współpracując z Kahnemanem i profesor psychologii Barbarą Mellers, udało im się pogodzić tę rozbieżność w danych, dochodząc do wniosku, że w 2023 roku istotny próg rocznego dochodu dla szczęścia wynosi około 100 tysięcy dolarów. Od tego momentu jednak szczęście wciąż rośnie wraz z dochodami dla większości ludzi. Różnica polega na tym, że wśród tych, którzy zwykle są nieszczęśliwi, ten postęp zatrzymuje się około 100 tysięcy dolarów rocznie. Niezależnie od poziomu zamożności, czy profilu emocjonalnego każdego, naturalnie zadowolonego czy chronicznie niezadowolonego, samo gromadzenie zasobów nie jest tym, co prawdziwie podnosi dobrobyt. Sekret tkwi w tym, jak postrzegamy, dążymy do i wykorzystujemy pieniądze. I ten aspekt może być zaskakująco paradoksalny. Sięgając do IV wieku PNR, grecki filozof Epikur już oferował głębokie refleksje na temat relacji między dobrobytem a zadowoleniem. Jako hedonista Epikur twierdził, że przyjemność jest jedyną wartością wewnętrzną wartą pogoni. Dla niego to, co generuje satysfakcję, jest moralnie uzasadnione. Ale to spojrzenie nie było uproszczone. Epikur dostrzegał złożoność i niuanse przyjemności, gdy stwierdzał: przyjemność jest naszym podstawowym, wrodzonym dobrem. Jest podstawą każdej decyzji i odrzucenia, latarnią, do której sięgamy, gdy używamy emocji jako kryterium oceny tego, co warto. I właśnie dlatego, że jest naszym pierwszym i najbardziej autentycznym dobrem, nie każda satysfakcja zasługuje na przyjęcie. Często odmawiamy pewnych przyjemności, gdy niosą ze sobą większy dyskomfort. Podobnie czasem wybieramy ból, gdy po jego zniesieniu zbieramy jeszcze intensywniejsze rozkosze. Tak więc, chociaż każda przyjemność jest z natury pożądana, nie wszystkie są mądrym wyborem. Podobnie każdy ból jest niepożądany, ale niektóre cierpienia warto znieść. Jeśli chodzi o spełnienie poprzez ludzkie pragnienia, Epikur dzielił pragnienia na trzy odrębne grupy. Pragnienia naturalne i niezbędne. Pragnienia naturalne, lecz niekonieczne. Pragnienia złudne i próżne. Pragnienia niezbędne obejmują podstawowe potrzeby, takie jak pożywienie, woda i schronienie. Z kolei niekonieczne dotyczą na przykład wykwintnych potraw lub okazałych rezydencji. Chociaż potrzebujemy jedzenia i dachu nad głową, nie muszą one być luksusowe. Jeśli chodzi o pragnienia złudne, obejmują one nadmierne bogactwo, władzę, sławę i tym podobne. Dla Epikura pragnienia niezbędne są łatwiejsze do zaspokojenia, ponieważ zazwyczaj są proste i dostępne. Mają też wyraźne granice sytości. Na przykład istnieje skończona ilość jedzenia, którą ktoś może spożyć podczas posiłku, dnia czy całego życia. Ponadto te pragnienia przynoszą największą przyjemność, ponieważ są zgodne z naszą podstawową naturą i najskuteczniej oddalają nas od cierpienia. Pragnienia niekonieczne są trudniejsze do osiągnięcia i oferują mniejszy wzrost satysfakcji oraz dobrostanu, ale według Epikura wciąż warto je realizować, gdy nadarzy się okazja. Nie należy jednak czynić z nich priorytetu. Wreszcie, pragnienia złudne są trudne, jeśli nie niemożliwe, do całkowitego spełnienia, ponieważ nie znają granic zadowolenia. Można nieustannie dążyć i gromadzić niemal nieograniczone poziomy materialnego dobrobytu, wpływów, prestiżu, fortuny i innych dóbr. U podstaw swojej myśli Epikur głosił, że najwyższa forma przyjemności lub szczęścia, którą nazwał przyjemnością statyczną, osiągana jest wtedy, gdy istnieje całkowity brak cierpienia, a ból powstaje i utrzymuje się właśnie przez istnienie niezaspokojonych pragnień. W ten sposób, ponieważ próżne pragnienia nigdy nie mogą zostać w pełni zaspokojone, generują one udrękę. Słowami filozofa, kto jasno zrozumie te zasady, będzie kierował wszystkimi swoimi wyborami i odrzuceniami, aby zachować zdrowie ciała i spokój ducha, uznając w tym istotę i cel szczęśliwego życia, ponieważ ostatecznym celem wszystkich naszych działań jest uwolnienie się od bólu i niepokoju. A kiedy w końcu osiągniemy ten stan, niepokój duszy ustaje. Gdy jednostka nie musi już gonić za tym, czego jej brakuje, ani szukać czegokolwiek innego, aby uzupełnić swoje fizyczne i duchowe dobrostan. Tylko wtedy brak przyjemności odczuwany jest jako niedostatek i tylko w tym momencie doświadczamy prawdziwej potrzeby przyjemności. I przenosząc te refleksje na czasy współczesne, dziedzictwo Epikura opiera się niezwykle upływowi wieków. Współczesna koncepcja psychologiczna znana jako hedoniczna bieżnia lub hedoniczna adaptacja znajduje odzwierciedlenie w części jego idei. Zasada ta pokazuje, że po upływie pewnego czasu od znaczących wydarzeń, czy to pozytywnych, czy negatywnych, nasz codzienny poziom szczęścia ma tendencję do powrotu do poziomu podobnego do tego, który istniał przed ich wystąpieniem. To ujawnia, że niezależnie od tego, ile ktoś osiągnie w zakresie dóbr materialnych, nigdy nie będzie w stanie trwale podnieść swojego codziennego poziomu satysfakcji powyżej swojego względnego standardu. Zatem jeśli nie są to posiadłości, ani sława, ani status społeczny, ani nawet komfort wykraczający poza to, co niezbędne, jaki w końcu jest prawdziwy cel pieniędzy? Przede wszystkim pieniądze mogą być przydatne do wszystkich tych celów. Można powiedzieć, że ich główna wartość polega na umożliwieniu ci robienia tego, na czym naprawdę ci zależy i skupienia się na tym. Jeśli więc priorytetem jest dla ciebie wyrafinowana gastronomia, uznanie społeczne, materialny komfort i tym podobne, to właśnie na to zostaną przeznaczone pieniądze.
Dla niektórych ludzi nawet samo gromadzenie bogactwa może być źródłem satysfakcji. Są tacy, którzy chcą grać w tę grę w nieskończoność. Pragną wspinać się coraz wyżej, kierowani jedynie pragnieniem osiągnięcia szczytu i nie ma w tym nic złego. Jednak w takich przypadkach wynik i nagroda rzadko kiedy będą stanowić szczęście lub spełnienie. Badanie opublikowane w British Journal of Social Psychology w 2022 roku przeanalizowało wpływ pieniędzy na szczęście, podkreślając różnicę między celami wewnętrznymi i zewnętrznymi. Cele zewnętrzne zwykle reprezentują pragnienia ukształtowane przez oczekiwania innych lub społeczne. Natomiast wewnętrzne odzwierciedlają autentyczne aspiracje, napędzane osobistymi motywacjami. Badanie wykazało, że gdy pieniądze były wykorzystywane do osiągania celów wewnętrznych, uczestnicy deklarowali większe poczucie dobrostanu. Z drugiej strony, gdy były używane do celów zewnętrznych, ich efekt był znacznie mniejszy. Co naprawdę ma wartość wewnętrzną? Badania wskazują, że zazwyczaj obejmują one znaczące doświadczenia, silne więzi emocjonalne, rozwój osobisty i pomoc innym. Thomas Gilovich, profesor psychologii na Uniwersytecie Cornell, zauważył: wiele osób uważa, że inwestowanie w doświadczenia jest mniej korzystne niż zakup dóbr materialnych. Wyobrażają sobie, że doświadczenie będzie ulotne, pozostawiając niewiele śladów w porównaniu z posiadaniem przedmiotu. Jednak w praktyce wspomnienia doświadczeń pozostają żywe przez długi czas, podczas gdy do naszych dóbr materialnych szybko się przyzwyczajamy. Ponadto oczekiwanie na przeżycie doświadczenia jest zazwyczaj bardziej satysfakcjonujące niż oczekiwanie na zdobycie czegoś materialnego. Niezbędne elementy, które pozwalają nam żyć zgodnie z naszymi najgłębszymi wartościami, to, co pieniądze mogą nam zaoferować. Nasz czas i nasza wolność. Jak trafnie zauważył autor Morgan Housel, używaj pieniędzy, aby zdobyć kontrolę nad swoim czasem, ponieważ brak tej kontroli jest jednym z największych przeszkód na drodze do ludzkiego szczęścia. Możliwość decydowania, co robić, kiedy to robić, z kim i jak długo się chce, stanowi największą korzyść, jaką mogą zapewnić pieniądze. Gdy są wykorzystywane do zwiększenia naszej kontroli nad czasem i wzmocnienia autonomii, pieniądze mają moc podnoszenia naszego dobrostanu, ponieważ zmniejszają negatywne aspekty codziennego doświadczenia. Częstotliwość i intensywność, z jaką ktoś spada poniżej podstawowego poziomu zadowolenia, redukując lęki, irytację i obowiązek wykonywania niechcianych zadań. Kierując czas i wolność na to, co naprawdę ważne, zyskujemy nie tylko większą klarowność, ale także głębsze poczucie spełnienia. W ten sposób pieniądze przestają być celem samym w sobie, a stają się środkiem do ochrony tego, co niematerialne. Na końcu, gdy mówimy o czasie, pasjach, więziach i spokoju, nic z tego nie pójdzie z nami. Nasze zasoby, Posiadłości, osiągnięcia, godziny, a nawet nasze istnienie są ograniczone przez przemijalną naturę materii, z której jesteśmy złożeni. Wszystko jest skazane na rozproszenie, wracając do pustki. Więc w indywidualnych kategoriach, jaka byłaby prawdziwa funkcja pieniędzy? Ich cel, jeśli w ogóle istnieje poza dążeniem do naszej własnej definicji szczęścia, celu czy spełnienia. Dopóki tu jesteśmy, to oczywiste, że wszystko to jest znacznie prostsze w teorii niż w praktyce. Nasz stosunek do pieniędzy jest wypaczony przez niezliczone czynniki. Jak zrównoważyć teraźniejszość z przyszłością, rozważając naszą osobistą filozofię, jak odróżniamy nasze prawdziwe wartości, jak stwierdzić, ile z naszego światopoglądu jest naprawdę nasze, a ile zostało ukształtowane przez presję społeczną, która już zlała się z naszym własnym myśleniem. Trudno je odróżnić. W końcu, jak osiągnąć sumę pieniędzy, która wzmocni szczęście, nie gubiąc się w nieustannym dążeniu do bogactwa, które często podważa samą radość. To tylko jeden z wielu paradoksów i dylematów, które przenikają ludzką egzystencję. Jednak możliwość refleksji nad tym, jak wykorzystać pieniądze, to już przywilej. Warto to docenić. Jak we wszystkim w życiu pozostaje nam dać z siebie wszystko. I musimy to zrobić, ponieważ bez uwagi i rozeznania co do tego, jak inwestujemy nasz czas, a w konsekwencji, jak radzimy sobie i dążymy do pieniędzy, możemy stać się kolejną opowieścią o żalu opowiadaną na łożu śmierci. Ludzka kreatywność nie zawodzi, gdy istnieją potrzeby i pragnienia do zaspokojenia. Na przestrzeni dziejów wykazywaliśmy pomysłowość, rozwijając rozwiązania i ulepszenia. Jednym z najbardziej godnych uwagi obszarów w tym kontekście jest pielęgnacja i zachowanie ciała. Sponsor tego filmu, Kips, to cyfrowa usługa subskrypcyjna, która oferuje zabiegi i produkty skoncentrowane właśnie na aspekcie głęboko związanym z naszą tożsamością, nasze włosy. Dzięki konsultacji online z licencjonowanym lekarzem, Kips zapewnia spersonalizowane zabiegi i produkty mające na celu zapobieganie wypadaniu włosów i stymulowanie ich wzrostu. Wszystko to w komforcie własnego domu i zazwyczaj za połowę ceny w porównaniu do tradycyjnych aptek. Wśród opcji znajdują się dwa zabiegi zatwierdzone przez FDA, a także żel 2 w jednym, który łączy oba. Kips oferuje również szampon, odżywkę i pastę modelującą, aby dodać włosom objętości. Według badań klinicznych zabiegi Kips wykazują 90% skuteczności w zwalczaniu wypadania włosów i mogą zwiększyć ich wzrost nawet o 35%. Większość użytkowników zauważa efekty w ciągu 6 miesięcy od rozpoczęcia stosowania. Dla wielu wygląd jest fundamentalnym składnikiem tożsamości, A dla większości włosy odgrywają kluczową rolę w tej równaniu. Większa kontrola nad nimi jest niezbędna. Posiadanie zdrowych i trwałych włosów to powód do radości. To osiągnięcie, które warte jest każdej inwestycji. Jeśli Twoim celem jest przyspieszenie wzrostu włosów, zapobieganie ich wypadaniu lub po prostu chcesz zadbać o ich zdrowie, Kips oferuje idealne rozwiązanie. Aby skorzystać ze specjalnej oferty, odwiedź kips.com Pursuit of Wonder lub kliknij link w opisie kips.com Pursuit of Wonder. Jak zawsze serdecznie dziękujemy za uwagę. Do zobaczenia w kolejnym filmie.